Koalicjanci pana zawiedli tym głosowaniem dzisiaj?
Spodziewałem się tego, bo przecież znam poglądy i nastroje poszczególnych i ugrupowań, i posłanek, posłów. No ważne jest, że w tym kluczowym głosowaniu, w którym decydowaliśmy o immunitecie Jarosława Kaczyńskiego za czyn przeciwko obywatelowi, że przynajmniej w tej kwestii uzyskaliśmy większość wystarczającą, aby odebrać immunitet i żeby polityk za krzywdę wyrządzoną zwykłemu człowiekowi odpowiadał przed wymiarem sprawiedliwości. Niektórzy są bardziej zdeterminowani, niektórzy mniej, ale nie narzekam.
A to głosowanie wpływa na zaufanie w koalicji, panie premierze?
Nie jest tak źle.
Głosowania.
Wiecie, ja się tego spodziewałem, że jak będziemy zbliżali się do kolejnych wyborów, a wybory mają to do siebie, że budzą coraz więcej emocji, czasami ujawniają też konflikty interesów. Mamy przed sobą wybory prezydenckie i rozmawialiśmy przecież i z marszałkami Hołownią, Czarzastym, z prezesem Kosiniakiem-Kamyszem o tym, jaka próba nas czeka w czasie całej kampanii prezydenckiej, wiadomo, i no, trzeba to będzie przejść z godnością osobistą, to znaczy będą różnice, będzie na pewno przetrwanie. Natomiast trzeba mieć zimną krew i wzajemne zrozumienie i odrobinę cierpliwości, chociaż nie zmieniam zdania tutaj, jeszcze raz to powtórzę, dotyczy to nie tylko partii koalicyjnych, ale w ogóle wszystkich, którzy zajmują się rozliczeniami. Potrzeba więcej determinacji, więcej tempa. Ludzie też czekają, bo i tu nie chodzi o politykę, tylko o takie zwykłe poczucie sprawiedliwości. Nie jest źle, tak jak niektórzy sądzą, że nic się nie dzieje, to jest nieprawda. I bardzo szanuję wysiłki prokuratury, policji, sądów. Jakoś to idzie do przodu, ale no wszyscy mają takie poczucie, że tyle zła widzieli i przez tyle lat, no chcieliby to szybko jakby rozliczyć.
A kiedy rozdzielenie funkcji prokuratora generalnego i ministra sprawiedliwości?
Jak wiecie, to wymaga zmian ustawowych, akceptacji ze strony prezydenta. Prezydent Duda w rozmowie ze mną wiele razy podkreślał, że nie akceptowałby takiej zmiany. To zresztą jest jedna z tych różnic między obozem PiS-u a Platformą Obywatelską. My chcemy, żeby prokuratura była naprawdę niezależna. Ja o tym mówiłem jeszcze, pamiętacie, przed wyborami. Jestem zupełnie inny niż Kaczyński tutaj. My chcieliśmy wygrać i mieć odpowiedzialność za władzę, po to, żeby część tej władzy oddać niezależnym instytucjom. Niektórzy idą po władzę po to, żeby mieć całą władzę w ręku, niektórzy idą po to, żeby uniezależnić różne instytucje, w tym prokuraturę, od polityków. Ja tu zdania nie zmienię, więc To oczywiście zależy od wyników wyborów prezydenckich. Jeśli będzie prezydent, który chce niezależnej prokuratury, to to zrobimy. Jeśli będzie prezydent, który chce systemu, w którym to polityk rządzi prokuraturą, no to będziemy w takiej sytuacji. Myśmy i tak zdecydowali się, jak wiecie, na Adama Bodnara jako ministra sprawiedliwości i prokuratora generalnego, bo on jest człowiekiem rzeczywiście niezależnym, takim bardzo niepartyjnym. Intuicja mi mówi, że chyba w interesie PiS-u jest, że skoro ja jestem premierem, to właściwie PiS powinien poprzeć zmianę, w której prokurator generalny będzie niezależny od premiera, ale może im się jeszcze to w głowie jakoś nie poukładało do końca.
Jak pan chce zablokować umowę z Mercosurem, Unia Europejska, Mercosur, która von der Leyen w Ameryce Południowej i o tym rozmawia?
Tak, i tamten proces się zaczyna, złoży prawdopodobnie podpis, bo jak wiecie, my nie mamy w tej chwili jeszcze mniejszości blokującej. W tej chwili Polska, Francja są tymi krajami, które twardo mówią nie. Dla tej części najprawdopodobniej szefowa komisji złoży podpis, który uruchamia dopiero procedurę.
Ten podpis będzie złożony teraz?
Dla nas najważniejsze jest, żeby, no pamiętajmy, część tej umowy będzie podlegała tak czy inaczej ratyfikacjom narodowym, to znaczy, czyli bez zgody naszego parlamentu istotna część tej umowy i tak by nie weszła w życie. Ale to jest za mało, więc będziemy pracowali tak czy inaczej jeszcze nie tylko z Francuzami, ale z innymi państwami.
Z kim?
No, pozostaje znak zapytania nad postawą Włoch. Gdybyśmy Włochy mieli po swojej stronie, to prawdopodobnie mielibyśmy tę większość blokującą. Ale ja będę szukał jeszcze innych sposobów. Będziemy dyskutowali o tym też na Radzie Europejskiej. Jak wiecie, to nie jest gra taka zero-jedynkowa. Znaczy my mamy swoje interesy, głównie polscy rolnicy, i swoje obawy. Są państwa, w tym także Polska, gdzie interesy przemysłowe mówią: podpiszmy, bo będziemy więcej sprzedawali do Ameryki Południowej, ale dla nas priorytetem stała się tutaj ochrona naszego rynku rolnego i nie mogę dać gwarancji, bo ja wbrew niektórym sugestiom ze strony PiS-u, ja nie jestem królem Europy. Natomiast,
Ale to pan mówił, panie premierze, że pana nikt nie ogra w Unii.
no bo to jest co innego nie mieć zawsze większości, a co innego być ogranym. Ograć na pewno nikt mnie nie ogra. Natomiast czy uzyskamy wszystko, czego Polska chce? Wiadomo, że nie jest 27 państw, różne mają interesy.
Panie premierze, co pan powie tym politykom PiSu, którzy dzisiaj chodzą po Sejmie i mówią, że to pan powinien się obawiać rozliczeń, bo to pan jest przestępcą?
Więc no to coś nowego, to przecież nie, to nie.
Ale ten ich stosunek taki lekceważący do tych rozliczeń, dzisiaj i Zbigniew Ziobro, i Przemysław Czarnek, i Mateusz Morawiecki, oni mówią, że niczego się nie obawiają.
Wydaje mi się, że się obawiają.
I mają dobre powody, żeby się obawiać. Także poczekajcie jeszcze chwilę, będziemy mieli za chwilę raport dotyczący tych 200 spraw, które są w prokuraturze i które będą kierowane do sądów i jakie oni mają wyjście? No będą udawali niewiniątka i będą udawali, że się nie boją. Im głośniej krzyczą, tym bardziej widać, że się boją i mają powody. Także wiadomo, słuchajcie, no na tym polega też demokracja. Ja jestem zadowolony, że mój rząd to nie jest rząd, gdzie Tusk siedzi w gabinecie i mówi: tego aresztujcie, tego skażcie. No, ma być tak, jak tego chce konstytucja i po Bożemu. Prokuratura, policja, sąd to są instytucje do ścigania przestępstw i nadużyć. Politycy są od tego, żeby, no, widzieliście dzisiaj to na sali też przecież wiele razy, że muszą się niektórzy do tego przyzwyczaić, ale politycy są od tego, żeby przestrzegać prawa. Więc no, nie dziwię się, że robią dobrą minę do złej gry, bo to jest dla nich bardzo zła gra.